Siemanko ludziska, z tej strony Maty, witam was w kolejnym odcinku z Farming Simulator 17 Mini-Farm sezon 4. A w dzisiejszym odcinku wyjedziemy sobie w końcu nowym nabytkiem na prace polowe. Tak, obora została sprzątnięta, gruz wywieziony, mamy czysty, piękny plac. Trzeba będzie tylko jeszcze tutaj pomyśleć nad zagospodarowaniem tego, ale to dopiero na wiosnę. A póki co ciśniemy do Ursusa. W końcu 914 będzie miała co robić. Prawdopodobnie dzisiaj będę trochę stękał, że nie 4-metrowy, a 3-metrowy zestaw, ale to nic. Oczywiście siewnik odpięty, ponieważ jedziemy tako. Siewy dopiero na wiosnę. Dobra, to tak, podnieśmy to sobie. Jest podniesione, jest. No i jedziemy na pole. Tak sobie myślałem, że w tym roku kilka pól spróbujemy bezorkowo. Może nie jest to koniecznie dobry pomysł na naszej dolnośląskiej ziemi, ale być może się opłaci, nie wiem. Sąsiad tam czasami też jeździł bezorkowo i jakoś mu tam z tym rzepakiem źle wcale nie wychodziło, więc ja uznałem, że w sumie pójdę w jego ślady, a czy mi się to opłaci, to się zobaczy. No i jeżeli się oczywiście opłaci, no to w przyszłości będziemy z tego częściej korzystać. A póki co tutaj w prawo sobie pojedziemy, nie jedziemy daleko, jedziemy za most. Może akurat mój sąsiad będzie na swojej gospodarce, to coś przegadamy, a jak nie, no to może też gdzieś pojechał. No, zobaczmy, czy jest sąsiad, czy sąsiada nie ma. Sąsiada nie widzę, żeby był, przynajmniej tam coś otwarte, może jeszcze rzepak wywozi, bo tam coś widzę mu zostało. Dobra, mniejsza o to. Zasuwamy tutaj. Mam nadzieję, że się w moście zmieścimy. Bez problemu. No i cyk, udało się. No i jesteśmy na polu. Sobie zjedziemy. O, sąsiad widzę, orkę prowadzi. Coś tam muli. No dobra, no to fajnie. Może podjedziemy, trąbniemy. Się chłopak ożywi trochę. Może mu tam smutno bez nas.
Halo, sąsiedzie.
O, siema, siema.
Dzień dobry, no.
Dzień dobry.
Coś cię tam słabo cichutko słychać za bardzo. Coś, otwórz te drzwi.
No bo daleko jest.
No to ja wiem. No, sąsiad, widzę orkę. No ja dzisiaj nowy nabytek, ty chyba też, nie? Nowy nabytek, bo widzę nowy pług, jakiś obrotowy, już nie Grudziądz. Tak, no Grudziądza już masz swoje te ustawienia.
No tak, patrz, jak się ładnie kręci.
No właśnie widzę, że się obraca, fajny, no. Będziesz musiał dać namiary. A nie ciężko ci z nim?
Jakoś idzie.
Mówi, że idzie. No to dobrze. No dobrze, a ja tutaj widzisz w tym roku sobie bezorkowo pociągnę i zobaczymy, co z tego będzie. Chociaż w sumie, a niech już będzie. Dobrze jest. Póki co nic nie omija, tam na początku trochę mi skiełzło. Trzeba było wyczuć sprzęt. O, kamień, kurde. Dobrze, że już nie porafałem tym kamieniem całego sprzętu. Nawrócimy sobie. No jak wam tak powiem, to sam ten kultywatorek to mógłby być w sumie 4-metrowy, aczkolwiek z siewnikiem bałem się, że może mnie dźwigać, dlatego nawet mimo założonego tura myślałem, że będziemy dźwigać, dlatego ogólnie na cały zestaw przewidziałem 3 metry. Jeżeli już się mam tak w tej kwestii wypowiedzieć. No to jest właśnie to, co mi zostało. Zaraz się po to wrócę, bo mnie będzie denerwować. Albo w sumie dobra, potem sobie po to przyjadę. Cyk, no póki co hydraulika się fajnie obraca, tutaj też wszystko się fajnie kręci. U ciebie sąsiad też widzę bez problemu, na razie śmiga wszystko.
Jak marzenie.
Jak marzenie, no właśnie sąsiad, jak marzenie.
W końcu koniec z Grudziądzem.
No i chyba no Masaj w końcu jest używany przy orce, a już nie biedniutki zatorek, który tam ledwo co tłoczył do pompy, ledwo co podnosił. To jest, widzisz jednak, to jest sąsiad postęp technologiczny, widzisz, zainwestować w coś, to jest potem straszna wygoda, a człowiek się do wygody przyzwyczaja i potem do gorszych rzeczy wracać nie chce. Tak to już jest. Dobra, pyk. I lecimy. Sąsiad, coś szybko mi idzie strasznie.
No, ja myślę, jak to będzie.
Ja ci powiem, że... Co, sąsiad?
Ja już się szykuję, jak to będzie fajnie na innych polach. Całość obrobić w tym roku.
No ja ci powiem, że ja to tak sobie widzę, że tak ten 914 tak sobie myka z tym, w ogóle nic nie czuć, żeby tam coś było podpięte. Może z siewnikiem na wiosnę będzie trochę ciężej, ale no... Latanie z samym tym, no bo co to jest? No to są dwa wały i ten, no to przecież chyba by nawet 60 z tym dała na biedę radę.
Można było wziąć tą czwórkę, no ale tak jak mówię, cały zestaw, on jest też dłuższy, trzeba to brać pod uwagę, że wtedy też bardziej ciągnie. Chociaż 914 jest dość długa, no ale dobra, niech już będzie. Zaczynam żałować, tak jak zapowiadałem, tak pewnie teraz się dzieje. Ale trudno, jakoś sobie dam radę, w razie czego zawsze można kupić jeszcze jakąś większą talerzówkę. No nie sąsiad? No. Ty tam talerzówkę masz, czy też, czy sprzedałeś i znowu masz coś większego?
No tak.
Hmm?
Została talerzówka.
No, czyli bomecik dalej jednak. No to będzie miał co za torek obrabiać. Kilka hektarów. Na wiosnę gdzieś tam przelecisz. No ja już tak mniej więcej jestem w połowie pola, sąsiad. Nie wiem jak ty, ale mi to idzie całkiem zgrabnie. No, coś tu zostało.
Bez porównania, sąsiedzie, bez porównania.
Bez porównania, to co, tobie idzie trochę gorzej? No to ja może być trochę ciężko. Mimo że masz napędzik, to masz jednak ciut mniejszy ten.
Nie chodzi mi o to z tym, co było, tak?
Aha, no. No to tak. Ej, no sąsiad. Z taką technologią to my możemy bić rekordy. Co tam, do rajdu gminy ćwiczysz?
Jak na rajdzie.
No właśnie, właśnie o tym rajdzie chciałem. Czy za rok też ćwiczysz, nie? Zaczynasz już ćwiczyć, czy teraz chwila przerwy zimowej, tak? Robienie oponki i potem na wiosnę ćwiczenia i w ogóle odchudzanie się, żeby się zmieścić w limicie ciężaru, ciężkości na starcie?
Będzie dobrze.
Tak.
Bo też po zimie zawsze trzeba zrzucić trochę. Ale za to golfik będzie lżejszy. Bo sól na drogach.
Tak? Mówisz, aha, no tak, no sól zadziała. <laughs> Trochę szpachli jeszcze gdzieś tam po drodze odleci i będzie git. No to jest trochę błota, ale 914 się nie martwię, żebym się tu zakopał. Nie ma opcji. Nie ma opcji. Trochę tu z bizonem był problem, ale jakoś też przeszedł w tym roku. Nie, szybciutko, żebym to pole obrobił. Zaraz będę mykał na kolejne. Cyk.
I cyk. O, znowu coś zostało. Czy takie to pole nierówne? Czy co? Co tu się dzieje? Mi się wydaje, że jeżdżę cacy. No, jeszcze będzie można po to wrócić, albo ewentualnie jeszcze na wiosnę jakąś orkę strzelić i się wyrówna. Albo nawet wziąć od razu jeszcze raz przejechać zestawem całym na wiosnę. Od razu z siewnikiem. Chociaż wtedy ta moja obecna praca, no miałaby trochę sensu, miała. Na to pole obornika raczej w tym roku nie wystarczy, ale większość jest już obrobiona. Także wydajność wzrośnie. Dobra, sąsiad, mam już przedostatni przejazd. <laughs> No kurde, albo i nie jeszcze, no jeszcze trochę będzie.
O, sąsiad szarpło mnie.
Ta? Mówisz? Coś tam jest?
Trafiłem na coś.
Ta? Kamulca jakiegoś trafiłeś?
Ty, to coś lepszego.
Mówisz?
Weź tu podjedź szybko.
No dobra, przekonałeś mnie, to sobie podjadę. Czy z buta podejść? Czekaj, daleko to tam jesteś? A, to sobie kawałek podjadę. Kawałek sobie podjadę. Cyk, na drogę. Coś tam sąsiad znalazł, co? Powiedz mi tutaj. No to sąsiad pokaż, co żeś tam znalazł, hm? Co tam masz? Co żeś wyorał w tym roku?
Fajnie.
O, coś zielonego, co to jest ty?
Super.
Jakieś lotki ma? No, sąsiad, ja to...
Fajnie, to wojenne.
No właśnie tak kolorkami i symbolami to przypomina takie trochę niebezpieczne. Ty, to tak nie może być. Masz jakiś numer do saperów albo co? Czy dzwonimy na policję, żeby to <laughs> przyjechali rozbroić, co?
Co ty będziesz dzwonił?
No czekaj, zadzwonię, zadzwonię.
Sami się zbroi. No ale weź no.
No trzeba zadzwonić, sąsiad, no. No co z tym zrobisz? Ani teraz, no co, do tyłu możesz się wycofać delikatnie.
No, może się ukryje, będą fajerwerki na zimę.
Tak. To ty już tam nie kombinuj, może tego, to ja bym z takimi znaczkami, te znaczki, to wiesz, sąsiad, chodziłeś do szkoły, wiesz co to znaczy? Miałeś rozdział o Hiroshimie, czy coś tego typu?
No chodziłem, chodziłem.
Nie, sąsiad, nie, nie rób tego.
A
Nie kuś losu. Nie. Nie.
zobacz, że nic się nie stanie.
Nie. Zostaw to, zostaw to.
No weź, weź.